Witajcie kochani, na dzisiejszy zdrapek zakupiłam test zdrapek z miejscowości WOLBROM. Zdrapki są na łączną kwotę 82 zł. Podzielę te zdrapki na dwa odcinki. Tak więc zaraz się zabieram po drugiej stronie do drapania zdrapeczki z województwa małopolskiego. Witajcie kochani po drugiej stronie. Tak jak wspominałam wcześniej, przetestujemy miejscowość WOLBROM. To jest część pierwsza. Na pierwszą część przyszykowałam pełny portfel z numerem 9, 43 numerem plaster miodu, podkowę z numerem 42, czas na kasę z 93 i uśmiechnij się z numerem 1. A oto, o tutaj, o, są zdrapki na drugą część. Tak więc mój wkład to jest 42 zł. To zacznijmy od uśmiechnij się z numeru pierwszego. Zobaczymy, jak WOLBROM się spisze z województwa małopolskiego. No klapki dwa mamy, tu ananas, no i niestety woda, która wygląda jak drink. No niestety przegrane. No to teraz czas na każdy z numerem 93. 5 zł, 10, 2, drugie 10, jest szansa, druga dwójka i trzecia dwójka, czyli już pierwsze 2 złote jest, czyli nadrobiła dwie zdrapeczki za złotówkę, ok, pasuje GGG, odpowiada mi to. No i podkowa szczęścia z numerem 42, szukam podkowy, 21, czwóreczki, osiemnasteczki i 31. No to zobaczymy, jak WOLBROM się spisze, 33 nie mamy, 13 również i mamy podkowę, mamy już 5 złotych. No super, na razie jakoś to jest. Dwójki nie mamy, 32 oboczek, 14, 23, 17, 12 i ostatnia liczba 1. 21 nie było, 4 nie było, 18 nie było i 31 nie było. Dobra, plaster miodu, zobaczę, czy będzie pszczółka od razu. No nie, mamy truskawkę, no dobra, 3 symbole, kończyna, plaster, sztabka, gwiazdeczka, ul, diament, drzewo, portfel, koniczyna, kwiatek, bank, bank, drzewo, safe, plik, no niestety, tęcza, korona, tęcza, portfel, koniczyna, niestety, gra szósta, tęcza, korona, złoto, kwiaty, no i ostatnia szansa, kwiaty, diament. No to akurat zdrapka przegrana. No to sobie patrzymy pełny portfel z numerem 9, WOLBROM, część pierwsza. Na razie mamy 7 zł, a szukam 23, piąteczki, ósemeczki, dziewiętnasteczki i koronę.
Siódemki nie mamy, dwójki również, czternastki też, 17, 15, szóstka oboczek, 34, trójeczka, Dobra, dalej, 32, jedynka, 28, 21, zdrapek nie miałam możliwości wyboru, pani wybierała za mnie. Dalej, trzynasteczki nie mamy, 27 również, 26, 22 oboczek, no i ostatni pasek, osiemnastka, czwóreczka, oboczek, niestety, 25 nie mamy i dziewiątka, a zdrapka z numerem dziewiątym, ale nie szukam dziewiąteczki, ale dobra, się nie zraszam, szukam dwóch takich samych, czyli klucze, banknoty, pierścionek, klucze, moneta, klucze, dalej pierścionek, walizka, gra ósma, sztabka, diament, gra siódma, banknoty, sztabka, gra szósta, diament, koniczyna i gra piąta, sztabka, walizka. Dobra, trzy takie same kwoty. 60, 150, 50 tysięcy, drugie 50 tysięcy, 500, 2 miliony, drugie 2 miliony, stówa, drugie 150, 200, pierwsze 5000 i drugie 60. Zdrapka niestety pusta. Tutaj kontrolne nie wiem, gdzie są, ale widać 23, czy gdzieś tutaj jest. Ja tu nie widzę. Piąteczka, czy gdzieś tutaj jest, też nie widzę. Ósemeczki też nie widzę niestety. No i dziewiętnastki też niestety nie widać. Tutaj pary też nie widać. I trzech takich samych kwot również nie widzę. No niestety tylko 7 złotych, ale zobaczymy, jak ta druga część pójdzie z miejscowości Wolbrom. Z takiej małej mieścinki. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także co, do usłyszenia w drugiej części zdrapek z miejscowości Wolbrom. To pa pa!